Jeżeli jesteś menadżerem, na pewno rozumiesz, jak ważne jest podejmowanie decyzji w oparciu o konkretne i jednoznaczne dane. Być może już nawet zastanawiasz się nad wdrożeniem w swojej firmie jakiegoś jednolitego systemu raportowania, ale obawiasz się wysokich kosztów jego wdrożenia. Mamy dla Ciebie rozwiązanie. To wirtualny analityk, czyli innowacyjny system analityczny pozwalający na bieżąco monitorować kondycję firmy na długo przed pojawieniem się danych finansowych. Przyjrzyjmy się temu bliżej. Wirtualny analityk jest wyposażony w obszerną bazę wiedzy, w której zostały zgromadzone kluczowe wskaźniki wydajności, tak zwane K P I, wraz z ich definicjami, wzorami i przykładami zastosowań. Możesz je dowolnie dobierać według własnych potrzeb. Dodatkowo, dzięki łatwemu w obsłudze kreatorowi, możesz tworzyć nowe K P I lub modyfikować te zawarte w systemie tak, by pasowały do specyfiki Twojej firmy. Wyniki wszystkich Twoich analiz prezentowane są na użytecznych panelach lub za pomocą zrównoważonej karty wyników, czyli tak zwanej Balance Scorecard. Ponadto możesz uczestniczyć w grupach benchmarkowych, by anonimowo porównywać swoje wyniki do wyników konkurentów i całej branży. A wszystko to jest dostępne dwadzieścia cztery godziny na dobę, na komputerze, tablecie lub smartfonie, z każdego miejsca, w biurze, w domu, w podróży. Wirtualny Analityk. Serce analityczne Twojej firmy. Dowiedz się więcej na stronie wirtualny analityk kropka p l.